5, 6, 7, 8.
Cześć wszystkim, tutaj Kwaśka, witajcie ponownie na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będę odtwarzać makijaż mojej mamy. Myślę, że ten odcinek Wam się spodoba, jeżeli tak, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oczywiście zasubskrybuj mnie i nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. Teraz idę do łazienki. Z racji tego, że moja mama się nie czesze jak ja, o tako albo kucyk wysoki, tylko sobie robi jakby o tako, że tutaj ma taką grzyweczkę, takiego kucyka jak ja, tylko że troszeczkę wyżej i zapina spinką. Okej, tutaj jestem pomarańczowa jak mandarynka. Teraz czeszę, czeszę, czeszę. O, przedziałek muszę zostawić. Moja mama nie używa o takiej gumki mojej, tylko o taką. Ja takiej nie lubię, bo ona mi ciągnie za włosy. Kiedyś mojej mamie robiła koleżanka z pracy warkocza, ale na to, że teraz już nie chce robić, to sobie robi kucyka. Dobra, przedziałek niby jest, niby nie ma, dobra. Ojejku, ja się boję, że potem z tego sobie nie rozwiążę włosów. Lecimy się malować. Okej, jeszcze spinka. Jest spinka czarna, więc jej nie widać, ale jest. Z racji tego, że moja mama ma troszeczkę inne kosmetyki niż ja i troszeczkę bardziej większe w budżecie, to postanowiłam, że nagram taki odcinek, może Was on zainteresuje i oczywiście tradycyjnie lusterko w powiększeniu, pomniejszeniu. <laughs> W ogóle wiecie co, miałam sobie kupywać mikrofon do kamery, ale że moja kamera nie jest też taka nowiutka i po prostu nie ma wejścia na mikrofon, no i po prostu musiałabym sobie kupywać albo aparat nagrywania, albo kamerę, no ale ta jest dobra, myślałam, że będzie mikrofon, żebyście mnie lepiej słyszeli. Mówiłam wam w komentarzach, napiszcie, czy słyszycie mnie dobrze, czy słyszycie mnie tak guzik trąbka. O, tutaj mama ma jakieś wałki, ale to właśnie takie jak kiedyś sobie chciałam sobie zakręcić chyba na komunie, czy jakoś przed komunią, czy po komunie jakoś sobie zakręcić tam na ślub, czy na coś. O takie wałki, pamiętam jakie miałam potem kręcone włosy, ale tak nie mogłam z tym spać, musiałam to zdjąć. I jakieś, nie wiem co. W ogóle patrzcie, jakie mam chusteczki z jakim pięknym krajobrazem. Zazdrościcie, co? To nam w takim razie niepotrzebne, czyli kładziemy na bok. A wiecie, to wygląda w ogóle jak rejestracja samochodowa, co nie? Powyjmujemy ze wszystko. Kupiłam w ogóle kiedyś tą kosmetyczkę mamie na święta. I tutaj miała takie lustereczko, ale już tego lustereczka nie ma. To takie trochę przypomina takie coś, co są wzory na łodziach, nie? I zobaczcie, jaka moja mama jest bogata w tusze. Patrzcie, ile tego wszystkiego. Jeszcze tutaj. <laughs> Z racji tego, że moja mama ma mało rzęs, pierwszy tusz to jest z Vampire z Lovely i on ma szczoteczkę taką. On ma troszeczkę dużo tuszu, jak widzicie. Następne to jest Essence Volume Stylist 18 godzin. No i szczoteczkę ma taką. To jest akurat odżywka do rzęs, którą Wam pokazywałam na poprzednich moich odcinkach. To jest Eveline Cosmetics Swipe Receipt Advanced Volumire. Oto wygląda tak. I to maluje się, takie białe jest. Bardzo ładnie pachnie, tak dziwnie. To jest maskara ostatnia już i to jest maskara niebieska z Maybelline Snap Mascara pisze. Niebieska, zobaczcie jaka niebieska. Mogę sobie właśnie pomalować tym niebieskim tuszem. Moja mama właśnie też czasami się tym maluje i akurat zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Cienie są o takie, troszeczkę barwy nie dla mnie, ale no Nie wiem. Kolejne cienie to są takie, które ja miałam kiedyś. Pokazywałam chyba w odcinkach, jak to było chyba makijaż na Arianę Grande, ale nie jestem pewna. Mi się chyba najbardziej podoba może ten i ten, bo są takie najbardziej fajne, no i ten. A reszta są dla mnie za ciemne i takie średnio, średnio, średnio na jeża. Myślałam, że to wiecie, że to jest eyeliner, o tako po prostu, bo oprócz o tego pędzelka to wygląda trochę jak eyeliner, nie? I że to jest takim diamencikiem ładnym. <laughs> Będę sobie róż tym robiła. A moja mama ma róż o taki, ja sobie różu nigdy nie robię, no ale zrobię sobie taki pełniejszy makijaż, to zobaczycie. Tutaj jest puder z Sephory, z Maybelline ten róż. Kolejne to są kremy BB i wszystkie są, słuchajcie, prawie wszystkie są z Garniera. O, tutaj mamy wszystkie z Garniera, a tutaj mamy jedno z Eveline Magic Skin. Spróbujemy sobie może tym, ale tutaj, nie, tutaj nie tym, bo to jest CC, czyli bardzo ciemny dla takiej skóry ciemniejszej, bo to mama dostała od koleżanki z pracy, której jej się to jakby, jej się to nie przydaje, bo jest po prostu za ciemne, więc tym się raczej nie pomalujemy, tylko którymś z tych. Tutaj jest właśnie taki pędzelek, który o tako się wysuwa, wsuwa się w to. I jak ja byłam mała, to mi się on bardzo podobał, zobaczcie, on jest taki mięciutki strasznie, się wyjmuje go, o, tak sobie zsuwam palcem i hop, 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 hop. Tu jest kolejny pędzelek, patrzcie jaki specyfik. Hup, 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 hup. Hop i hop. Widzieliście kiedyś o taką magię? No nie wiem, ten z Sephory jest bardziej chyba różowy, a ten jest taki bardziej... Nie, myślałam, że to chodzi o światło, ale nie, tu jest bardziej taki różowy, a tu jest bardziej taki morelowy, to użyjemy tego bardziej morelowego. Tego jaśniejszego. To jest jakiś krem Sovrance SPF 20, nie wiem co to jest, więc tego nie będziemy stosować. Tak, zobaczcie, to jest też takie jak BB, CC, coś takiego. No tutaj są, mamy stylizacje, o takie pędzeleczki, jeszcze małe. Tutaj mamy inne też pędzelki. Tutaj mamy o taki, który taki jest średni. Tu mamy taki brązowy, Revolution. A tu mamy z Wibo Quattro, o taki kolor. Quattro to jak hiszpański. Tutaj mamy taki fioletowy ciemny, z high, in. Następna rzecz jest to jakieś... A, wiem, taka baza pod powieki, że się nakłada, nakłada i się wklepuje. Pu, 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 pu. Następna rzecz, jakiś primer. Nie wiem co to jest, nie będziemy tego używać. O, jak ładnie złapało. Następna rzecz to jest właśnie o taki ładny cień do powiek. Może go użyjemy. No i o takie pędzeleczki. No oprócz patyczka do uszu, nie? Essence i Sensi Q. One wyglądają tak, to jest taki zielonkawy, to jest taki bardziej różowy. Takie małe cienie z Kobo, taki mały fioletowy, ale jego nie będziemy używać. No i mama oczywiście, zobaczcie ile kredek, nie będziemy kredek używać, bo to jest kredek Fuela, bo troszeczkę użyjemy. Ale nie będę już każdej z osobna pokazywać, bo zwariujecie po prostu. Takie coś do brwi. A nie, Takie nie wiadomo co to, chyba pomadka do ust. Tu jest właśnie taka fajna pomadka do ust, patrzcie, ona się utlenia na ustach i potem takie fajne posmaruję, aż się posmaruję. Bo ona się właśnie utlenia na ustach. O, patrzcie, jak mi się utleniło, aha, jak fajnie. Normalnie można się oszałamić, zobaczcie ile rzeczy. Przesada. Ja bym nie mogła mieć tyle kosmetyków, bo normalnie nie wiedziałabym, od czego zacząć, a mama używa chyba, nie wiem, połowy może tego. Dobra, oczywiście od kredek nie. Zaczniemy od BB kremu klasycznego, może zaczniemy. Weźmiemy sobie klasyczny, niech będzie klasyczny. No i teraz oczywiście na rękę i to nakładamy tak. Taki pli, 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 pli. To ładnie pachnie, to pachnie jak takie Nivea dla dzieci. I on jest taki tłusty, więc nie zostawia suchej skóry, tylko taką nawilżoną. Ale mam czerwoną twarz, mój Jezu. Okej, teraz sobie nałożymy puder, o tym wyjmiemy to. I pi, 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 pi. I pi, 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 pi. Człowieki, weźmiemy sobie o ten róż i go weźmiemy tak. On jest jakiś wysuwany. A, bo go się wysuwa tak. A wiecie co? Ja myślałam, że się go wysuwa tak, albo tak, on się wysuwa tak. Aha, ale mogę. Weźmiemy sobie z tego, hop, hop. I weźmiemy sobie ten róż. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Patrzcie, on jest taki morelowy. Pli, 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 pi, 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 pi. Pi, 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 pi. O tak. Tam nie umiem różu używać, nigdy nie używam, to wiecie. Skąd ja mam wiedzieć o takie rzeczy? Będzie jak księżniczka. Na ziarnku grochu. Albo na ziarnku różu. Boże, jak sobie te róże zrobiłam. O, z tego ło. Weźmiemy sobie może o to na kącik. Tu jest na przykład taki pędzelek, widzicie, do kresek, że jest takim o łamanym i po prostu jest do kresek, ale dobra, możemy sobie użyć tutaj do tego o tako, żeby rozjaśnić oczko. Wkładamy sobie i robimy tutaj. Mi załzawiło to oko, bo wzięłam pędzelek do oka, a tutaj mi się gradówka robi. Gradówka, czyli taka mała krosteczka pod powieką i dlatego mi trochę załzawiło, ale nie zwracaj ta uwagi. Użyjemy sobie może tego pędzelka, który był kiedyś mój i weźmiemy sobie o ten. Hop, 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 hop. Moja mama się maluje delikatnie. Patrzcie, jakie tutaj różowe ładnie wyszło. Może Wam zaraz jeszcze bardziej pokażę. Kurde, ale mi się podoba ten kolor. Jeszcze troszeczkę. Będę wyglądać jak syreny z Mako, jak oglądaliście. Teraz lecimy, może w kącik sobie zrobimy. Może o ten złoty. Sobie tutaj zrobimy przy kąciku, hop. Taki cień. Cień na końcu, tak jak widzicie, delikatny cień, żeby było, że się oczko gdzieś kończy. Ładnie, subtelnie wygląda. Dobra, teraz będę sobie malowała <clears throat> tą odżywką. Zobaczcie, będę miała zaraz i białe rzęsy. Zrobię sobie dwie takie same oczy, żeby nie było, że jestem dziwna. I teraz tak, niebieskie, o tak, ła, tak, ła. Podobne jak czarne, były jeszcze inne kolory, ale inne to są bardziej dla cyrkowców. A chcę być takie półcyrkowce, nie? Ale ładne są takie, powiem wam, zmiany tuszu z czarnego na jakiś inny kolor, bo to takie nudne, nie? Cały czas, kurde, czarny kolor, a tak to macie, zobaczcie.
Taki granatowy, ja go kupiłam w Rossmannie, pamiętam, i to jest po prostu bardzo fajny jest. Też go czasami używam, ale no zdarza mi się, że go nie używam, bo oczywiście zapominam. Dobra, popatrzcie, rzęsy są granatowe. Możemy sobie wziąć troszeczkę z tego wampir czarnego tutaj w kącik, żeby troszeczkę inaczej to wyglądało. Zobaczycie. O tak, żeby może te kąciki były bardziej rozszerzone. Widzicie? Ta szczotka jest taka zakręcona i przez to właśnie się lepiej nią maluję. Nie pokazałam wam, jak nią się maluje, bo chciałam, żebyście zobaczyli ten granatowy. Dobra, brwi nie będę malować, może sobie poprawię po prostu tym usta i będzie super, super. Rzęsa wokół, rzęsa wokół. Ja na efekt końcowy... <laughs> Ja na efekt końcowy wyglądam jak laleczka. Nie no, bo troszeczkę po prostu wzięłam za dużo tego różu i tak wyszło, ale no to jest podobnie odwzorowanie na moją mamę. Moja mama jest taki sportowiec, więc taki kucyczek, normalnie tak naturalnie, nie? Dniami mojej mamy i w ogóle. Wyszło ładnie. Ja się cieszę w ogóle, że wyszło. W ogóle napiszcie mi, czy wam się podobają takie rzeczy, takie trochę takie makijażowe, takie tutoriale makijażowe, czy wam się podoba taka seria? Mi się wydaje, że tak, bo ogólnie ja sama lubię oglądać dziewczyny, które właśnie się malują, odwzorowują na przykład makijaż jakichś gwiazd. Myślę, że może kiedyś odwzorowuję jakiegoś sławnego osobnika. Może dacie mi znać na Instagramie albo tutaj w komentarzu napiszecie i czy podobał Wam się film. Jeżeli podobał Wam się film, to oczywiście zostawiamy łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli mnie nie subskrybujesz, to dlaczego? Mi się podoba ten makijaż, napiszcie swoje zdanie i co? I do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. Pa!